Hej, witajcie. Poniedziałek. Zaraz pójdziemy, pochodzimy sobie po placu Copart. Zobaczymy, co tam ciekawego stoi. Pooglądamy. Tym razem pooglądamy na żywo, nie tylko z aukcji z internetu, z laptopa. Zobaczymy to, co tam tak naprawdę stoi. Gorąco dzisiaj ostro. No i za chwilę będziemy już na Coparcie. Zostały ostatnie metry. Przez wioskę jeszcze pojechać sobie trzeba troszkę. Autostrada była dość zapchana. W takich godzinach po autostradzie ciężko się naprawdę jeździ, nie fajnie. Zwłaszcza jeszcze w takie temperatury. Smali kurde przez szybę. No nic. Zaraz będziemy. Zobaczymy, co tam stoi. Także wioseczka mała. Jeszcze tu nie byłem. Pod Stuttgartem jesteśmy. Na plac jedziemy. Gdyby ktoś chciał wiedzieć. Popatrzymy. Jutro jest, jutro jest aukcja. Właśnie dlatego idziemy dzisiaj to zobaczyć. Ja tutaj ja. O, człowieku. Gdzie teraz? Chyba prosto. No i co my tu mamy? G L S. To nie to. My szukamy Copart. Tutaj. Trochę dziurawa ta droga.
Skręć w lewo.
O.
Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
No i proszę bardzo. Tu chyba trafiliśmy. Dobra, jedziemy. Gdzie jest ten Copart, bo tego tu jeszcze proszę bardzo.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
O, jedziemy.
Patrzymy Copart. Wjeżdżamy do Copartu. Oj, gdzie tu zaparkujemy? O. Gdzie my sobie tu zaparkujemy? Dobra, może tu. Besucherplatz. Dobra. Staniemy sobie na plac odwiedzających. Zmieścimy się? Zmieścimy się elegancko. Dobra. Idziemy do biura i widzimy się zaraz na placu. Tak wygląda plac, tylko że z daleka. Ciężarówki są też. Tam stoją wszystkie gruzy z Copartu. No niestety. Na placu nie można filmować, robić zdjęć. I mało tego, chodzi jeszcze pani za plecami, spisuje, co się ogląda, gdzie się zagląda. Wszystko jest zanotowane. Niestety Niemcy, nie Ameryka, nie ma wolnej samowolki. Niemiecki Ordnung. Jak to się mówi. O, przyjechała nowa dostawa. Pewnie się pojawi. Tak wygląda. Myślałem, że można sobie pochodzić. Nie byłem tu jeszcze samemu, na spokojnie pooglądać. Wiadomo, ponakręcać sobie jakieś video. Niestety nie. Chodzi, mówię, tak jak powiedziałem, pani za plecami i patrzy na ręce. <laughs> No i to tyle. Pozdrawiam, hej. Zobaczymy, co jutro będzie na aukcji. Eee, czekajcie, gdzie tu jechać? Tam raczej nie. Chyba tu. Kurwa, gdzie tu jest wyjazd?